Mam na imię Agnieszka i jestem doradcą Kosmica T V od pierwszych dni, kiedy nasza stacja pojawiła się na antenie. Jestem także numerologiczną siódemką i bliźniakiem. Wibracja siedem szczególnie predestynuje mnie do pracy z kartami. Jakimi? Przede wszystkim jest to tarot, którym zajmuję się od kilkunastu lat i wiecie o tym doskonale, bo do mnie wciąż powracacie. Jest to doskonałe narzędzie do określania naszej przyszłości. Zajmuję się także przesłaniami anielskimi. To są karty bardzo dobrej, pozytywnej energii i umożliwiają nam kontakt z energiami wyższymi, z energiami, które wciąż są obok nas i które się nami opiekują. Dodatkowo jestem numerologiem, zajmuję się także magią, czyli rytuałami, oczyszczeniami. Jestem także specjalistką od motywacji. Napisałam nawet jedną książkę. Wierzę w to, że każdy z nas przychodzi tutaj na ziemię po to, żeby być szczęśliwą osobą, żeby rozwijać się i bogacić pod każdym względem. Jeśli masz pytanie do mnie, jeśli masz pytanie do moich kart, czekam na portalu kosmica kropka p l. Mój kod doradcy dziesięć zero pięć. Czekam, jestem tam dla Ciebie.